Dobra. Witam. Dzisiaj naszym gościem jest przewodniczący Sierpnia osiemdziesiąt Bogusław Ziętek. Panie przewodniczący, takie pytanie w sprawie inwestycji w Polskiej Grupie Górniczej. Czy coś wiemy? Czy, czy będą przedstawiane jakieś postulaty?
Nie, nie ma żadnych inwestycji, nie ma żadnych informacji o tym, żeby coś w tej sprawie miało się zmienić. To bardzo smutne, dlatego że co chwilę rządzący, premier, pani minister Moskwa ogłaszają, że w tym roku polskie górnictwo wydobędzie więcej węgla niż zakładano. To jest oczywiście kłamstwo, kolejne kłamstwo tego rządu. W tym roku polskie górnictwo wydobędzie jeszcze mniej węgla niż przewidywano na początku. W tej grupie spółek wydobywających mniej węgla będzie również Polska Grupa Górnicza, która wydobędzie około milion, półtora miliona mniej niż zakładała. A to jest właśnie efekt tego, że nie ma inwestycji. Jeszcze gorszy będzie przyszły rok, bo w tym roku zjadamy te ściany, które były udostępnione, a nie robimy nic, aby udostępniać nowe. W tej sprawie rząd okłamuje i Śląsk, i górników, i wszystkich Polaków, mówiąc, że inwestuje w węgiel, że broni polskiego węgla. Nie robi tego. W dalszym ciągu prowadzi politykę likwidacji górnictwa.
Parędziesiąt miliardów złotych zostało wydane na tak zwany węgiel indonezyjski czy australijski. Ile z tych pieniędzy ratowałoby Polską Grupę Górniczą, żeby otworzyć powiedzmy na przyszłe dwa, trzy, cztery lata wydobycie, żeby zwiększyć?
To jest około dwudziestu miliardów, które wyrzuciliśmy na coś, co trudno nawet węglem nazwać, bo to jest albo błoto, albo, albo jakiś odpad e, słabopalny. E, tylko ułamek tej kwoty wystarczyłby na to, żeby zwiększyć zdolności produkcyjne Polskiej Grupy Górniczej. Ale ja chcę zwrócić uwagę, że nie pieniądze tu są najważniejsze, bo w tej chwili bylibyśmy w stanie to sfinansować nawet z własnych środków ze względu na dobrą sytuację na rynku węgla. Tylko tu jest potrzebna długofalowa polityka. Górnictwo to jest taka branża, w którą inwestuje się nie na miesiąc, dwa, tylko trzeba inwestować w perspektywie dwóch, trzech czy pięciu lat. A do tego potrzebujemy decyzji rządowych, a tych nie ma. Nie ma wpisania węgla do polityki energetycznej państwa jako paliwa przejściowego, podobnie jak to ma miejsce w przypadku gazu. Choć węgiel mamy, a gazu nie mamy, to wpisaliśmy sobie tam gaz, a nie węgiel. Nie ma decyzji w sprawie rewitalizacji dwusetek, czyli starych bloków węglowych, które podtrzymują polską energetykę i tylko dzięki nim jeszcze nie ma blackoutu. A skoro nie ma decyzji o rewitalizacji tych starych bloków węglowych, to oznacza, że już za dwa, trzy lata te bloki będą wyłączane całkowicie z eksploatacji. I po co nam węgiel, skoro nie będziemy go mieli gdzie spalać? Więc żaden rozsądny menadżer górniczy nie podejmie decyzji dzisiaj o szukaniu nowych złóż, o otwieraniu nowych pokładów, jeżeli nie będzie miał pewności, że za trzy, cztery, pięć lat ten węgiel stamtąd będzie miał zbyt. I oto jest największa pretensja do rządu, że on cały czas uzależnia nas od Obcych surowców. My sprowadzamy węgiel z Indonezji, z R P A, z Kolumbii, a to są niepewne kierunki. Do tej pory uzależnialiśmy się od rosyjskiego węgla, teraz uzależniamy się od norweskiego gazu lub węgla z kierunków zamorskich, a niszczymy w dalszym ciągu polskie górnictwo, choć węgla mamy pod dostatkiem.
No tu pan przewodniczący wspomniał o tym, że sprowadzamy węgiel, cały czas jest sprowadzany węgiel z zagranicy. Panie przewodniczący, czy sierpień osiemdziesiąt przewidział wojnę, znaczy może nie wojnę, ale kryzys energetyczny już rok, dwa lata temu? Przewidzieli, prze, przewidzieliście to, bo pan przewodniczący ostrzegał, ostrzegał cały czas rządzących, żeby się nie uzależniać od, od rosyjskiego, zresztą staliście na torach.
Ech. Staliśmy wspólnie na torach.
Tak.
Ja po pierwsze to mam kłopot z nazywaniem tego, co przywozi nam rząd do Polski węglem.
Czy, te, czy, teraz, czy teraz nie będzie tak, że my zasypiemy sobie zwały węgla indonezyjskiego i znowu nie będzie inwestycji w polski węgiel?
O, ale o tym cały czas mówimy. Po pierwsze, e, e, musimy sobie jasno uświadomić, że to, co zwozimy, to w większości jest odpad albo coś węglopodobnego i to nie tylko nie nadaje się do palenia w piecach indywidualnych, bo to już wszyscy wiedzą i widzą naocznie, ale to również słabo się nadaje do spalania w energetyce. Po drugie, cena tego jest dziesięcio-dwunastokrotnie wyższa niż cena polskiego węgla. Po trzecie, wreszcie, myśmy oczywiście mówili o tym, że nie możemy uzależnić się od rosyjskiego węgla. Wtedy prezesi spółek węglowych, którzy są hołubieni przez ten rząd, mówili, że oni polskiego węgla nie potrzebują. I to był ten, to, to było to tąpnięcie, że z roku, z roku na rok straciliśmy zdolności wydobywcze na poziomie ośmiu do dziewięciu milionów ton węgla, którego dzisiaj brakuje. I po trzecie, ostrzegaliśmy może nie tyle o wojnie, ale o kryzysie energetycznym, który nadciąga i który zaczął się jeszcze przed wojną i inwazją na Uk- w Ukrainie, a ta wojna tylko ten kryzys pogłębiła i dzisiaj mówimy coś więcej. Ten kryzys energetyczny, z którym, z którym mamy do czynienia, nie przeminie tej zimy, nie przeminie jutro, ani pojutrze, ani za rok, ani za dwa lata. On będzie trwał wiele lat. Surowce energetyczne będą drożeć i będą coraz trudniej dos- dostępne. Szlaki komunikacyjne będą zrywane, dlatego że y, wojna w Ukrainie to nie jest jedyny konflikt, jaki czeka nas w najbliższym czasie. I wtedy y, kraje takie jak Polska, które mają własne zasoby, przegrają swoją szansę korzystania z tych zasobów, jeżeli nie uruchomią inwestycji we własne złoża. Więc my namawiamy wszystkich, którzy w tej sprawie mogą podejmować decyzje, do tego, żeby przestać się łudzić, że za rok, dwa sytuacja się unormuje, że wrócimy do cen węgla w wysokości, nie wiem, sześćdziesięciu dolarów za tonę, bo nic takiego nie będzie miało miejsca. Kryzys energetyczny będzie narastał, węgiel będzie coraz droższy, podobnie jak pozostałe surowce i my coraz bardziej będziemy cierpieć z tego powodu. Tymczasem Polska jest jednym z niewielu krajów w Europie i w świecie, które posada, posiada własne zasoby węgla, z których może korzystać.
Jeszcze jedno pytanie, bo Sierpień osiemdziesiąt prowadzi co poniedziałek akcję <laughs> przed biurem posła Morawieckiego Tani Węgiel, tak? Kolejka o tani węgiel.
<laughs> Kolejka po tani węgiel od premiera, tak jest.
Po tani węgiel, od premiera, tak. Z tego, co, co, co się orientowałem, biuro jest zamknięte?
Kończymy tą akcję w ten najbliższy poniedziałek, dlatego że bez sensu jest utrzymywanie biura, w którym nie przebywa poseł, który jest wybrany z tej ziemi.
Ale przecież chyba pieniądze za to bierze, tak?
W związku z tym, w związku z tym trzeba będzie zlikwidować to biuro. W ogóle trzeba sobie zadać pytanie, po co posłom biura, w których nikt nie przebywa, za które my płacimy yy, ogromne pieniądze, zwłaszcza w czasach kryzysów, zwłaszcza w czasach, kiedy yy, oglądamy każdą złotówkę. Tego typu wydatki są niepotrzebne i trzeba po, po prostu Morawieckiemu to biuro zamknąć, bo on z niego nie korzysta. Tak? My yy, systematycznie od blisko dwóch miesięcy przychodzimy tam w każdy poniedziałek. Nie dość, że go nie ma, to nikt nie potrafi powiedzieć, kiedy będzie i czy w ogóle będzie, a ostatnio nawet jego pracownicy się stamtąd ewakuowali, więc po co y, y, wszyscy mamy się składać we własnych podatkach na utrzymywanie pustostanu, który można przekazać y, ludziom, którzy potrzebują, y, potrzebują y, y, miejsca, w którym mogliby się ogrzać. Skoro mamy to utrzymywać, to niech to służy normalnym ludziom, a nie kłamcom i tchórzom, którzy nie mają odwagi przyjechać i powiedzieć, jak wygląda nasza sytuacja. Z tego miejsca po raz kolejny wzywam premiera Morawieckiego, żeby przestał się bać, przyjechał na Śląsk, odbył publiczną debatę także z nami na temat sytuacji polskiego węgla, na temat sytuacji Śląska, inwestycji, które miały tutaj być realizowane, polskiej energetyki, jej przyszłości i tego, jak żyć w czasach, w których rachunki za prąd, energię, ciepło są coraz wyższe, a ze strony rządu mamy tylko i wyłącznie politykę pomagania najbiedniejszym i bardzo, i bardzo dobrze, ale z drugiej strony tworzenia tych biednych na niespotykaną skalę.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję również.